Dzień dobry, serdecznie Państwa witam. Nazywam się Grzegorz Michalski i moim zadaniem w tym nagraniu jest przedstawić Państwu mój pomysł na szkolenie. Szkolenie Finanse dla niefinansistów, ale zanim o tym trochę powiem, kim jestem, dlaczego w ogóle uważam, że mogę takie szkolenie przedstawić. Jestem od ponad 24 lat specjalistą z zakresu finansów i od początku starałem się, żeby to miało zawsze walor praktyczny. Szkolenia dla przedsiębiorstw prowadzę od 2004 roku i też jestem autorem kilku pozycji z tego zakresu. Zaczynając od początku, te, które są jednoautorskie, leksykon zarządzania finansami, gdzie widać w całości jest to moja praca, gdzie całe finanse przedsiębiorstw są przedstawione w postaci prostych definicji. Też krótkoterminowe zarządzanie kapitałem, strategiczne zarządzanie płynnością finansową, kolejna pozycja strategie finansowe przedsiębiorstw, ocena finansowa kontrahenta na podstawie sprawozdań finansowych. To są wszystko wydawnictwa tak zwane centralne, krajowe, takie jak ODDK, CHBK i tym podobnej rangi, Polskie Wydawnictwo Naukowe również. I najświeższy egzemplarz to już jest wydane przez Palgrave. Jeśli chodzi o wydawnictwa z finansów, jest to czysta czołówka, czyli w 20 najlepszych wydawnictwach wydających książki z zakresu finansów na świecie. Teraz jest to praca, która koncentruje się na tym, w czym się specjalizuje, czyli właśnie zarządzanie finansami z powiązaniem tego z wartością przedsiębiorstwa. I tak jak mówię, cały czas szkoliłem przedsiębiorstwa i to jest mój główny, że tak powiem, obszar specjalizacji, doradztwo, przygotowywanie różnego rodzaju ekspertyz różnego rodzaju konsulting w zakresie zarządzania finansami i finansów dla niefinansistów również. W tym szkoleniu będziemy chcieli wykorzystać grę. Grę biznesową opartą o grę planszową. Jest to moja adaptacja tychże rzeczy, które teoretycznie przedstawiam, do postaci gry planszowej. I w tym programie szkolenia, który chciałbym jako to szkolenie dla niefinansistów, Finanse dla niefinansistów przedstawić, to szkolenie jest ukierunkowane na to, aby zapoznać uczestników z podstawową filozofią zarządzania finansami, dlatego że ja uważam, że ważniejsze jest to, żeby każdy z uczestników postarał się zrozumieć i czuć finansowe problemy, nie jedynie zapoznać się z definicjami, które oczywiście są ważne, ale bez tego poczucia takiego, o co w tym wszystkim chodzi, jest to dosyć trudne do zrozumienia, stąd pomysł, żeby zrealizować to w oparciu o grę. W pierwszej części zajmujemy się cyklem operacyjnym w trakcie tego szkolenia i w tym cyklu operacyjnym powstaje główna wartość tworzona przez przedsiębiorstwo. Ta wartość powstaje w cyklu konwersji zapasów, w trakcie przetwarzania materiałów i surowców do produkcji, energii, pracy ludzi w połączeniu z zastosowanymi technologiami i to wszystko jest przetwarzane na wyroby gotowe. Następnie ma miejsce sprzedaż wyrobów gotowych i ściąganie należności od nabywców, jeżeli udzielono kredytu kupieckiego. W międzyczasie następuje zapłata dostawcom materiałów i surowców do produkcji, pracownikom, a także dostawcom energii. I w drugiej części zapoznamy się z bardzo ważną koncepcją wolnych przepływów pieniężnych powiązanych z kosztem kapitału finansującego to generowanie wolnych przepływów pieniężnych. Wolne przepływy pieniężne są efektem tego, co udało się wypracować w trakcie cyklu operacyjnego, bo tam powstaje główna wartość. Czyli to głównie pracownicy, inżynierowie wytwarzają tą wartość w połączeniu z technologią, natomiast później ta wartość w wyniku działań finansowych jest dzielona, dystrybuowana i przy jak najmniejszych stratach tego, co wypracowano w cyklu operacyjnym, jest to przetwarzane przez finansistów, a więc chodzi o to, żeby te finansowe narzędzia służyły ochronie wytworzonego bogactwa i dystrybuowaniu tego bogactwa do właścicieli. Koszt kapitału natomiast jest ceną pieniądza wynikającą z tego, jaki poziom ryzyka operacyjnego w cyklu operacyjnym występuje oraz jaki poziom ryzyka finansowego wynika z polityki struktury kapitału finansującego to przedsiębiorstwo. Trzecia część jest grą planszową, w czasie której 4 do 5 zespołów składających się po dwóch lub trzech specjalistów stara się wytworzyć, wygenerować jak największą wartość dla swojego zespołu. I tutaj mogą być różne przyjęte strategie. Przyjęta strategia może koncentrować się na tym, aby synergicznie wspierając organicznie swój rozwój i rozwój konkurentów, wytworzyć wspólnie jak największą wartość, zgodnie z filozofią, że moje bogactwo w tle innych bogatych zespołów jest bezpieczniejsze. Albo odwrotnie, można uwzględniać walkę konkurencyjną zawierającą własny rozwój i ograniczając rozwój innych. Ale też są możliwe inne strategie, co jest niejednokrotnie realizowane w trakcie tego szkolenia. Uczestnicy mogą inwestować swoje środki w produkcję, wydobycie, hodowlę i uprawy, w zarządzanie ryzykiem prawnym wydarzeń, uzyskiwanie przewagi narzędziami marketingowymi i wspierającymi własne produkty lub niszczącymi przewagę konkurentów. Strategia może wspierać rozwój własnych produktów lub współpracy i osiąganiu korzyści przy produkcji konkurentów. Może też opierać się na bazowaniu na porażce innych, to też jest możliwe. I wtedy, jeżeli mamy taką grę, to teraz przejdę do opisu mniej więcej zgrubnego scenariusza gry, bo oczywiście ta gra nie może być w pełni znana przed szkoleniem, gdyż popsujemy całą zabawę. Na początku każdy zespół otrzymuje 4 pionki i około 30 jednostek pieniężnych. To jest 30 milionów tychże jednostek. I dwie karty, z których każda informuje o udziale około 20% wszystkich aktywów danego rodzaju dostępnych na danym lokalnym rynku.
Początkowa wartość jednej karty aktywów wynosi 5. Gra kończy się, gdy jedna karta dla dowolnego rodzaju aktywów osiągnie maksymalny pułap. Gra jest oparta na zagadnieniach poznanych w pierwszej i drugiej części tego szkolenia. Wspomaga intuicyjne zastosowanie umiejętności poznanych w trakcie części teoretycznej. W części rozpoczynającej każdą rundę jest licytacja odpowiadająca naturalnym warunkom, gdzie zazwyczaj jest grupa przedsiębiorstw wiodących, od których decyzji zależy los pozostałych uczestników rynku. W grze tę początkową licytację wygrywa ten zespół, który zainwestuje najwięcej w uzyskanie takiej przewagi, takiej pozycji. Następnie lider rynku podejmuje decyzję, w jaki obszar gospodarki dokona inwestycji, kupując na przykład jedną kartę aktywów po aktualnej cenie rynkowej, jakie produkty nie będą mogły być oferowane na rynku, które produkty będą miały łatwiejszy dostęp do rynku innych. I potem, zgodnie z ruchem wskazówek zegara, kolejne zespoły wykonują ich decyzje. Na każdą rundę składają się 3 rzuty kostkami. To jest jedyny czynnik losowy, rzut kostkami, odpowiadający ryzyku, które ma pewne prawdopodobieństwo wystąpienia, który ma znaczenie również w realnym świecie biznesu. Ale w grze około 90% wyniku końcowego zależy od decyzji zespołów. Oczywiście decyzji własnych i decyzji konkurencyjnych zespołów, bo decyzje własne i decyzje konkurencyjnych zespołów mocno oddziaływują na wyniki. Gra trwa kilka rund, zależnych od tego, jak zmienia się wartość rynkowa aktywów posiadanych przez zespoły. Całość może być realizowana jako szkolenie jednodniowe, około 5 godzin zegarowych plus przerwy. Może być też realizowane jako szkolenie dwudniowe, wtedy jest następnego dnia więcej teoretycznych przykładów omawianych. Może być realizowane jako szkolenie trzydniowe lub siedmiodniowe, bo i takie było na tej podstawie tych scenariuszy realizowane. Serdecznie Państwu dziękuję za uwagę i zachęcam do skorzystania z propozycji.